Cześć, witam Cię w ten lutowy dzień ze wschodniej dzielnicy Bydgoszczy zwanej Fordonem. Dzisiaj chcę powiedzieć parę słów o zaletach i wadach wingowania. Czyli chodzi o sytuację, w której wychodzisz na miasto z kumplem, bo on chce poderwać jakąś fajną kobietę i ty chcesz poderwać jakąś fajną kobietę i sobie w tym pomagacie. Jakie są zalety i wady działania w ten sposób? Zalety. Po pierwsze, jeśli wychodzisz na miasto podrywać z kumplem, który jest w tym lepszy od ciebie, to możesz się dużo nauczyć. Obserwując go oraz słuchając to, co mówi, e, słuchając to, w jaki sposób rozmawia z kobietami, jak pokonuje swoje wymówki i tak dalej. Po drugie, e, jeśli to jest mm, e, zawodnik, który ma pozytywne nastawienie, chęć do podrywu, e, radzi sobie z wymówkami i działa w taki pozytywny sposób z powerem, to może on cię dodatkowo zmotywować do tego, żebyś ty więcej działał. Po trzecie, jeśli jest to ktoś doświadczony, kto potrafi oceniać grę i podryw innych osób, to może on dać ci um, bardzo przydatny feedback. Może obserwując twoje działanie stwierdzić, co robisz źle, co robisz dobrze i może dać ci wskazówki, co powinieneś poprawić i gdzie są tak zwane e, u ciebie, gdzie są tak zwane wąskie gardła, czyli rzeczy, jak, które jak, jak poprawisz, to e, w dużym stopniu zwiększy się twoja skuteczność i będziesz dużo lepszym podrywaczem. Czwartą zaletą wingowania jest to, że łatwiej jest wam w dwójkę rozgrywać podwójne sety, czyli sytuację, w której są jakieś dwie dziewczyny, które siedzą na przykład na mieście i chcielibyście je w dwójkę poznać. Jeśli wychodzisz sam i siedzą dwie dziewczyny i jedną z nich chcesz bardzo poznać, to jeśli się skupisz za bardzo na rozmowie z tą jedną, to jej koleżanka będzie się nudzić, będzie próbowała ją odciągnąć i w końcu może ją do ciebie zniechęcić. Jeśli masz winga, to ten wing może zająć się jej koleżanką. Ta koleżanka nie musi mu się bardzo podobać, ale on działa na twoją korzyść, jest to twój kumpel, który ci pomaga w podrywie, zajmuje tą kumpelę, a ty w tym czasie możesz skupić się na dziewczynie, którą jesteś zainteresowany. Tylko pamiętaj, że w adekwatnej sytuacji w drugą stronę on też może od ciebie wymagać, że ty też pomożesz mu i zajmiesz się kumpelą jego wymarzonej kobiety, którą poznał na mieście. Tak więc pomoc musi być obopólna.
Piątą, e, piątym plusem e, wspólnego działania jest to, że na pewno jest bezpieczniej. Jeśli wychodzisz z kumplem na miasto, to jak ktoś was zaatakuje, możecie się w dwójkę bronić. On może tobie pomóc, może zadzwonić gdzieś na policję na przykład, albo ewentualnie pozbierać się z gleby, jak dostaniesz szybkiego gonga i się przewrócisz. Dobrze, a teraz wady działania razem. Pierwszą taką wadą jest to, że jeśli regularnie wychodzisz na miasto z kumplem i on nagle nie może wyjść, to może być to dla ciebie wymówką, żeby nie, nie wyjść samemu. Dla przykładu, jeśli wychodzicie na miasto ze swoim wingiem trzy piątki pod rząd, a już czwartego piątku on nie może z tobą wyjść, ponieważ jest chory albo gdzieś wyjechał, a chcesz bardzo poznać następne kobiety tego czwartego piątku, to może być to dla ciebie wymówką, żeby nie pójść na miasto. Możesz sobie mówić, a dzisiaj chyba sobie odpuszczę, bo mój kumpel nie może, chyba zostanę w domu. To jest błąd. Powinieneś działać zarówno z wingiem, jak i samemu. Jeśli nie masz dobrego winga, to musisz po prostu przyzwyczaić się do tego, żeby działać samemu. Nie możesz nigdy liczyć na to, nie możesz liczyć tylko na to, że zawsze będziesz działał tylko z wingiem, gdyż jest to bardzo ograniczające przekonanie i to sprawia, że stworzysz sobie mniej sytuacji, w której, w których możesz poznać atrakcyjne dla ciebie kobiety. Druga wada wingowania jest taka, że mm, przejmujesz pewne zachowania, przekonania czy poglądy twojego winga. Jeśli uważasz go za gościa, który jest dobrym podrywaczem, jeśli poważasz go jako podrywacza, to przejmujesz te zachowania, poglądy i nastawienie, co nie zawsze jest dobre. Jest to złe w przypadku ograniczających przekonań, czyli jakichś poglądów na e, temat relacji damsko-męskich, które e, sprawiają, że podryw tego winga jest gorszy albo stwarza sobie on mniej sytuacji, w których może poznać odpowiednią dla siebie kobietę. Dla przykładu, jeśli taki wing myśli, że na mieście, gdzieś w klubie nie można poznać odpowiedniej kobiety na stały związek, to to ograniczające przekonanie będzie go programować i będzie tworzył tylko z takiej sytuacji, z, z takimi kobietami, które poznał na mieście, tylko jakieś krótsze relacje seksualne niezobowiązujące, a jeśli się pojawi kobieta, która będzie dla niego tak naprawdę dobrym materiałem na stały związek albo na żonę, na wielką miłość, to on wtedy e, sobie będzie mówił, że a jednak w ten sposób nie można poznać kobietę na stały związek i tą sytuację albo e, oleje, albo zniszczy, albo nie będzie wierzył w to, że to jest ta kobieta, której e, szuka na coś poważniejszego. Trzecią wadą działania razem jest to, że możecie się pokłócić o dziewczynę. Jeśli podchodzicie do wielu setów, macie za sobą wiele wyjść, to wcześniej czy później pojawią się sytuacje kon- konfliktowe. Na przykład podchodzicie do setu złożonego z kilku dziewczyn i spodoba wam się ta sama dziewczyna. I nie macie wcześniej ustalone, kto ma prawo podrywać tą kobietę, kto jest tym, powiedzmy, głównym graczem w, w stosunku do tej kobiety i możecie za- zacząć o nią walczyć, a skończy się to zazwyczaj tak, że ani ty jej nie poderwiesz, ani on jej nie poderwie. Ważne jest dlatego, żeby ustalić przed działaniem twarde zasady, na jakich będziecie współpracować. Że na przykład ten, który pierwszy otwiera set, wybiera sobie e, dziewczynę jako pierwszy, którą będzie rozgrywał i drugi mu się w to nie wpieprza. Albo że ten, który pierwszy zauważy kobietę i poprosi winga, żeby mu otworzył ten set, podszedł, zagadał do dziewczyn, a on podchodzi później, to on ma pierwszeństwo do, w stosunku do tej kobiety, gdyż on ją pierwszy zauważył. Ważne, żeby te, e, żeby trzymać się twardo tych zasad i żeby wyjątki były naprawdę wyjątkami i wyjątki są dopuszczalne według mnie e, tylko w takim przypadku, kiedy ta strona e, pokrzywdzona, która nie ma korzyści z tego, że odchodzimy od jakiejś zasady, się na to zgodzi. Ważne jest, żeby e, się trzymać tych zasad, gdyż e, znaleźć, łatwe, e, znaleźć dobrego winga jest bardzo trudno, ale stracić go jest łatwo. Wystarczy tylko jedna śliczna kobieta, w której się zauroczysz ty i twój wing, pokłóci się, pokłócicie się o nią i tak się zakończy wasza współpraca. Tak więc jaki wynik? pięć trzy dla wingowania. Tylko pamiętaj, że musi być to osoba ogarnięta umysłowo i życiowo, która ma pozytywne nastawienie, która potrafi podchodzić, potrafi sobie radzić z wymówkami, która ma sukcesy z kobietami albo która zaczyna mieć sukcesy z kobietami która potrafi współpracować, która potrafi przestrzegać zasad, która jest e, lojalna i która sprawia, że masz uśmiech na ustach. Pamiętaj, że e, jak wychodzisz na miasto z kumplem, najważniejsze jest jego samopoczucie. Jeśli on się czuje źle, jest smutny, powinieneś zrobić coś, żeby on się rozweselił, żeby miał lepszy humor, gdyż to ostatecznie wpłynie na wasz wspólny podryw. Tak więc jeśli masz dobrego winga albo dobry materiał na winga, to warto jest z nim działać, a jeśli nie masz ta, takiej osoby, to nie warto szukać na siłę, tylko należy się wtedy skupić na działaniu w pojedynkę. Tak więc ponownie życzę Tobie sukcesów z kobietami. Dziękuję Tobie za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!